Wraz z nami w Trójce Karol Stolarek. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Podam ci dłoń, bo nie widzieliśmy się dawno. Właściwie od czasu przed pandemią tak naprawdę, kawał czasu.
Tak, widzieliśmy się ostatnio przed pandemią, ale mieliśmy kontakt telefoniczny, robiliśmy jakieś nagrania telefoniczne, pamiętam.
Nawet na żywo rozmawialiśmy, nie nagrania. Natomiast to drobiazg. Czas pandemii to dla ciebie bardziej człowiek niż Mona Polaski, no bo jak byłeś ostatnio, to żegnałeś się z Bruno Schulzem.
Zgadza się i to był rok chyba 2017, czyli bardzo upłynął dosyć spory okres czasu. Potem była pandemia, która skierowała mnie w stronę bardziej takich działań solowych, czyli mojego projektu Człowiek, który właściwie jest już na swojej ostatniej prostej, już go właściwie zakończam.
Mhm.
I w tym momencie dzisiaj, kiedy rozmawiamy, to jest już na etapie masteringu i właśnie ta pandemia, to nie tylko ona to zrobiła, to tego człowiek, zamknięcie, tak, człowieka właściwie zwabiły jeszcze szereg innych okoliczności.
No, zamknięcie generalnie.
Natomiast to też była Mona, bo te projekty powstawały równolegle i ta płyta Mony Polaski, o której mam nadzieję dzisiaj trochę szerzej porozmawiamy, również wpisuje się właśnie w ten okres, w którym nie widzieliśmy się na żywo.
O płycie Mony Polaski troszkę rozmawialiśmy wcześniej również, ale jest zupełnie nowy singiel Wracam do domu również, no troszkę imprezowy.
Mhm. Wracam do siebie.
Wracam do siebie, przepraszam bardzo.
Wracam do siebie, ale podtytuł doskonale brzmi jako Wracam do domu, bo to trochę o to chodzi.
Mhm. Wracam do siebie, no i na domówkę wracasz potem generalnie w teledysku do tej piosenki. <laughs>
No tak, teledysk to jest właściwie taka wizualna emanacja tego, co chcieliśmy tam pokazać w piosence. Wrócimy pewnie jeszcze do teledysku, natomiast jeśli chodzi o sam utwór, to jest kawałek, który bardzo długo powstawał i pamiętam, ten numer powstał w Leśniczówce, w Dolinie Baryczy, bo cała płyta jest w ogóle, przyjęliśmy taki model pracy, że robiliśmy ją bardzo mobilnie, bardzo, można rzec, na raty i w różnych miejscach, czyli czas, rozciągnięcie w czasie i rozciągnięcie miejsc różnych. Woziliśmy ze sobą przenośne urządzenia do nagrywania audio i w ten sposób to powstawało. Więc ten numer powstał w Leśniczówce na początku powstawania całego cyklu utworów. I początkowo potraktowaliśmy go jako kawałek do odrzutu i on potem przehibernował rok, po czym wróciliśmy do niego i zdecydowaliśmy, że ten kawałek powinien znaleźć się na płycie.
I powinien być może też być jednym ze zwiastunów tego albumu.
No i jest.
I jest, tak się stało, tak. To pewnie zadziałało na zasadzie jakiegoś takiego szybkiego strzała, który gdzieś tam w natłoku emocji, podczas prób, podczas nagrań przyszedł pod wpływem włączenia tego kawałka, odpalenia go i spojrzenia na niego z zupełnie innej strony, czyli on przetrwał tę próbę czasu i bardzo się cieszymy. Ale mamy też jeszcze przygotowane na tym albumie trzy kolejne single, które będziemy stopniowo publikować w sieci oraz w rozgłośniach radiowych, mam nadzieję.
Bardzo jesteś rozedrgany dzisiaj, bo widzę, że energia cię rozpiera poza tym, no bo jak powiedzieć, i człowiek, i Mona Polaski.
Biegłem tu. <laughs> Biegłem tu podczas łazienki. Mhm.
I no właśnie, to są dwa zupełnie inne twory. Muzycznie to są zupełnie inne rzeczy. Stąd rozumiem troszkę, że nie chciałeś łączyć tych swoich dwóch aspektów działalności, myślenia o muzyce w jednym, no bo człowiek to troszkę inna bajka.
Tak, człowiek jest absolutnie zupełnie inną historią, co bardzo jest dla mnie sytuacją komfortową, ponieważ mogę pozwolić sobie na pewien rodzaj przenoszenia się z świata muzycznego do świata muzycznego, co też bardzo dobrze działa na moje poznawanie muzyki, jakieś zbieranie doświadczeń i generalnie eksperymentowania, co bardzo sobie cenię właśnie w kontakcie z muzyką, że jest ten element, ten komponent eksperymentu, jakiegoś sprawdzania nowych rozwiązań, realizowania nowych wrażeń, doświadczeń, emocji, poszukiwania nowych emocji w muzyce. Człowiek jest bardziej taką konstrukcją produkcyjną. On jest bardzo misternie przygotowywany produkcyjnie. Produkujemy go razem z wspaniałym młodym łódzkim producentem Pawłem Gapińskim. Siedzimy tam u niego, znaczy już siedzieliśmy w tej chwili już zakończyliśmy te działania. Spotykaliśmy się bardzo często w jego studio na ulicy Pruchnika na łódzkim Polesiu. I to była bardzo misterna, długofalowa praca polegająca na produkcji tych utworów właśnie stricte w formie elektronicznej, ale również nie tylko, bo były tam również, można powiedzieć, takie biologiczne elementy w formie bardzo szeroko rozłożonych chórków. Tam są bardzo mocno zbudowane wokale na zasadzie bardzo wielu layerów, warstw. Są również instrumenty żywe, klawiszowe, natomiast głównie jest to muzyka oparta na elektronicznym, takim właśnie mocnym nastroju bicie w formie głównie elektronicznej, eksperymentalnej. Natomiast Mona?
Mona jest z kolei drugą osobną historią, w którą wchodzę równolegle i jest to historia, która polega właśnie bardziej na kontakcie z zespołem, czyli na spotykaniu się, na realizowaniu muzyki w oparciu o wspólne odbijanie się od siebie, spotykanie się w salach prób, tak jak już wcześniej powiedziałem, w różnych miejscach, bo nagrywaliśmy, robiliśmy próby zarówno w Łodzi, w naszej sali, w naszej piwnicy, na ulicy Moniuszki, w budynku zabytkowym, w budynku Imka, pięknym budynku zresztą. Ale spotykaliśmy się również we Wrocławiu, w Miliczu, jak już wspomniałem, w Leśniczówce, w Dolinie Baryczy, u leśniczego Marka i Anitki, których gorąco pozdrawiam. I Mona jest takim spotkaniem bardziej takim żywym doświadczeniem, jeżdżeniem, realizowaniem rzeczy w różnych miejscach, w różnym czasie. Natomiast człowiek jest taką, można powiedzieć, spójnością, takim
Całym Karolem Stolarkiem.
całym Karolem Stolarkiem. Jeśli istnieje coś takiego jak cały Karol Stolarek, to może w człowieku byłoby go więcej trochę. Tak, tak.
Właściwie to zrobiłem błąd, bo powinienem ci przedstawić jako doktor sztuki Karol Stolarek.
Tak, tak. Od jakiegoś czasu to prawda.
No właśnie, masz dużo zajęć muzycznych, a przy okazji znalazłeś czas na swoją pracę naukową. Z tego co wiem, to ta praca też jest pracą poniekąd muzyczną, nie tylko artystyczną w sensie wizualnym.
Mhm.
Opowiedz troszkę o tym.
Tak, ponieważ to wynika z mojej obsesji i z mojego funkcjonowania całe życie, właściwie moje młodzieńcze, dziecięce i po dziś dzień, funkcjonowania w rozgraniczeniu pomiędzy obrazem i dźwiękiem. Dlatego, że ja przez całe życie uprawiałem dwie formy sztuki, może i nawet więcej, ale te dwie były taką podstawą mojego wypowiadania się. To były takie moje dwa języki, w których najbardziej potrafiłem się wypowiedzieć. Była to właśnie muzyka i obraz. Jeśli chodzi o obraz, to były to sztuki wizualne z bardzo szerokiej gamy tych sztuk, od projektowania graficznego po projektowanie okładek, plakatów, ale również performanse audiowizualne, były to również audiowizualne, były to również wizualizacje na koncerty, więc było to również związane z animacją właśnie w kontekście tej plastycznej, wizualnej formy i była to cały czas nieustanna, równoległe granie w zespołach, realizowanie, produkowanie muzyki, pisanie piosenek, pisanie tekstów, komponowanie. Więc w tej mojej działalności naukowo-dydaktycznej bardziej wiąże się to, spotykają się te dwa światy, w których cały czas tak jakby przemierzałem te dwa światy dwoma oddzielnymi nogami. Teraz trochę to nie do końca zawsze było skorelowane, a teraz po prostu udało się to jakoś ustawić w mojej głowie tak, że uważam, że to działa. I dobrze odnajduję się na granicy obrazu i dźwięku.
Powiedz jakby troszkę więcej o tym wszystkim. Co było takim głównym tematem twoich badań?
Głównym tematem moich badań było właśnie
Troszkę jak na obronie się pewnie czujesz.
Trochę tak, przypominam sobie, mam teraz taki backflash właśnie, ale to nic, myślę, że sobie poradzę jakoś może.
<laughs>
Tak bardzo w skrócie, bo to jest dosyć rozległy temat i bardzo mocno się o niego otarłem i też bardzo mocno mnie wyeksploatował w którymś momencie. Ale tak bardzo lapidarnie mógłbym to ująć, że w ten sposób, że tam zająłem się tak bardzo osobiście też, bardzo intuicyjnie, chociaż nie tylko, poszukiwaniem wspólnych pól i analogii, które mogą zaistnieć w obrazie, jak i w dźwięku. Czyli dla mnie była to próba skombinowania obrazu z dźwiękiem, co przejawiło się oczywiście w rozprawie doktorskiej, ale również miało swój wizualny przejaw, taki materialny, artefaktowy wręcz przejaw w postaci wystawy, która odbyła się na Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Była to wystawa, która składała się z dużoformatowych grafik drukowanych metodą druku sublimacyjnego na tkaninach naciągniętych na ramy. Były to dosyć głębokie ramy. Więc te grafiki trochę przypominały absorbery
Dźwięku?
dźwięku. Tak, tak. Pomijając już sam fakt ich graficznej formy, bo to trzeba byłoby zobaczyć, o tym nie opowiem. Natomiast sama taka forma zewnętrzna nawiązywała właśnie do absorberów dźwięku, czyli one też trochę połykały dźwięk w takiej szerszej, głębszej konstrukcji. Miały też w sobie taką opcję, że były wypychane od tyłu flizeliną, co powodowało, że naprawdę mocno połykały dźwięk. Na środku sali, mniej więcej w środku sali była kolumna, która emitowała ten dźwięk i to była też ścieżka dźwiękowa, wyprodukowana, zaprojektowana, skomponowana przeze mnie. I to właśnie w tej przestrzeni, w miejscu określonym zadziałało jako wystawa pod tytułem Organizm.
I była takim przejawem symbiozy pomiędzy obrazem i dźwiękiem, a też w dużej mierze jakimś zwieńczeniem tych moich obsesji i nieustannych poszukiwań na poziomie obrazu i dźwięku i zwieńczeniem, jakimś etapem odpowiedzenia sobie na jakieś pytania związane właśnie z tymi strukturami, z tymi przestrzeniami, z tymi sferami, jakim są te dwa najbardziej właściwie dla mnie interesujące i piękne dziedziny sztuki.
No nie od dziś mówi się często o tym, że ktoś maluje dźwiękiem obrazy. Więc tobie udało się to wszystko połączyć już w takiej zupełnie formie namacalnej, jakby nie patrzeć.
Tak.
Ale wróćmy troszkę do Mony Polaski, no bo to główny powód naszego dzisiejszego spotkania.
Taką podjąłem próbę, tak.
Opowiedz troszkę, jaka będzie ta płyta, no bo ten utwór pierwszy jest taki troszkę niepokojący, szczerze mówiąc, tekstowo.
Jest niepokojąco tekstowo, to prawda, jest również niepokojące wizualnie, bo ten obraz też jest, ten teledysk też jest, ma w sobie duże złoża, duże, duże ładunki psychodelii, duże ładunki takiej symboliki, która nie do końca jest dla nas komfortowa.
Wracam do siebie, w którym ty u siebie nie chcę być.
Tak. Tak, natomiast cały utwór, cała płyta jest bardzo zróżnicowana, że można by rzec, że jest bardzo zróżnicowana, natomiast ma w sobie jakieś takie spójne punkty, które ją łączą i to jest przede wszystkim brzmienie, którego bardzo długo szukaliśmy, a które wynikało z tego, że doszło do określonego spotkania między członkami zespołu, naszym producentem Wojtkiem Dziedzickim, że doszło to w odpowiednich miejscach, jak już wcześniej mówiłem, ale w ogóle płyta będzie się nazywać Oryginał. Oryginał, więc to...
Tak jak tu siedzący człowiek.
<laughs>
Od lat.
Tak. <laughs> Więc... Ale to też wynika z tego, że chcieliśmy, żeby ta płyta miała w sobie jakąś też dozę lekkości, żeby to nie była taka mocno psychodeliczna, przeładowana symboliką płyta, więc to, co teraz mogliście usłyszeć w ramach tego singla, tego pierwszego utworu, to jest też trochę taka niewiadoma, ponieważ ta płyta składa się z wielu niespodzianek i jest albumem, który bardzo długo powstawał i to też ma duży wpływ na efekt końcowy. A co do odbioru, który nie mamy żadnej, nie mieliśmy też zresztą żadnej intencji, żeby w jakiś sposób kierunkować możliwość odbioru tej płyty przez słuchaczy, więc oddajemy też bardzo dużą dozę własnej interpretacji i mam nadzieję, że każdy słuchacz odnajdzie w tej płycie swoje jakieś momenty Myślę, że tak będzie.
Własne.
Własne, jak najbardziej, że odnajdzie siebie. To może brzmi trochę banalnie, ale myślę, że to jest kluczowe, żeby odnajdywać siebie w dziełach sztuki.
Na początku działalności grupy Mona Polaski to miałem wrażenie, że jest to duet plus goście. Jak to jest w tej chwili?
W tej chwili jest to bardzo mocna grupa ludzi. To nawet nie wiem, czy można by nazwać to zespołem, bo bardzo mocno spoił nas ten czas ostatni nagrywania albumu. Podczas nagrywania albumu graliśmy też sporadycznie koncerty, na których testowaliśmy brzmienie, testowaliśmy to, w jaki sposób teraz do tego podchodzimy, jak widzimy obecną formę zespołu Mona Polaski. Więc no, Mona Polaski to jest taka grupa, taki kombinat, skład, zespół też, trochę takie braterstwo. Jest w tym dużo, dużo takich doświadczeń wcześniejszych, które mocno nas doświadczyły. I w tej chwili zespół ma taką bardzo mocne spoiwo właśnie związane z doświadczeniami wcześniejszymi, muzycznymi, ale również zespołowymi. To spoiwo wiąże się też z różnicą ogromną, która jest między nami. Ta różnica odnosi się nie tylko do różnic charakterów, co jest podstawowe i bardzo ważne, ale również do różnic muzyk, rodzajów muzyki, stylów muzycznych, które lubimy, które każdy z nas gdzieś tam lubi, słucha, wnosi do zespołu. I ta kombinacja właśnie tych różnic i kombinacja doświadczeń. No i oczywiście też pewnie jakaś odpowiednia koniunkcja spotkania, że udało się spotkać w tym składzie. To tworzy ten zespół, to tworzy to brzmienie i właściwie to stworzyło ten album, oryginał.
W takim razie jeszcze, żebyśmy na koniec podsumowali, kiedy w całości człowiek, kiedy w całości Mona Polaski.
Mhm. Więc podsumowując, Mona Polaski pierwsza. Ona jest już w tej chwili na etapie, mamy już właściwie podpisaną umowę z płytą, z wytwórnią płytową 3-3 Records, z młodą wytwórnią poznańską, z którą weszliśmy we współpracę przy okazji tego albumu. Album wyjdzie na jesień, wiosną tego roku, 2023.
To będzie prawdopodobnie kwiecień. Wyjdzie w formie albumu CD oraz albumu winylowego, co jest świetne i bardzo marzyliśmy o tym zawsze, żeby wydać winyl. Z tym, że winyl wyjdzie jakoś później. I wyjście tego albumu, publikację tego albumu poprzedzą jeszcze pewnie ze dwa single, które wpuścimy do świata. Jeśli chodzi o człowieka, to myślę, że to jest czas powakacyjny raczej. Być może jeszcze 2023 rok, ale być może przełom. Natomiast czas jest jeszcze, to jeszcze nie jest czas, żebym mógł cokolwiek tak konkretnie ustalić, więc na pewno najpierw Mona, a potem zobaczymy, co z człowiekiem.
Czyli pracy dużo przed tobą, tak czy inaczej.
Ogromnie, ogromnie dużo, tak.
Dziękuję i życzę sukcesów.
Dzięki.
Karol Stolarek, dzięki.
Dzięki, nawzajem. Tomek Żąda, dziękuję.